Cześć, bardzo się cieszę, że jesteś dzisiaj tutaj ze mną. Pamiętaj tylko tyle, jeżeli nie zrobiłeś pierwszej lekcji, a będziesz potrzebował tego robota, musisz się do niej wrócić, bo będziemy tam aktualizowali huba, silniki, bardzo ważne rzeczy, bez tego nic nie zrobisz. Dlatego jeżeli nie masz tego robocika, do góry klikamy w link, robimy poprzednią lekcję, a jeżeli już to zrobiłeś i masz tą maszynę, to przygotuj sobie dwie jakieś prostokątne przeszkody, kwadrat, jakiegoś tableta, co tam po prostu masz, i dwie przeszkody takiego rodzaju, to mogą być puszki, cokolwiek masz w domu, dwie takie przeszkody się przydadzą. No i oczywiście jakiś duży blat do jeżdżenia robotów albo na podłodze, tylko pamiętaj, żeby podłoga była czysta. No to zaczynamy programować. No dobrze, to uruchamiamy nasze środowisko programowania Lego Mindstorms Inventor. Klikamy Zaprogramuj. Ja tutaj powiększę sobie widok, żeby dla Was było to lepiej widoczne, bo mam dość duży monitor, więc te ikonki są troszeczkę mniejsze. Gdybyście tu wszystkich nie widzieli, nie martwcie się, jest suwak, widać wszystkie ikonki, bloczki jak należy. Można sobie przeskakiwać oczywiście przez zakładki. Dzisiaj mamy w robocie dwa silniki. Pamiętamy, że są one podłączone do portu A oraz do portu B. Silnik B, silnik A są podłączone do portu AB. Uruchamiamy kostkę. No i teraz zaczniemy programować. Najpierw po prostu zróbmy coś, żeby nasz robot pojechał do przodu. Mamy tutaj bloki niebieskie, które sterują silnikami, i bloki różowe. Bloki różowe są troszeczkę łatwiejsze do obsługi, więc od niego dzisiaj zaczniemy. Mamy taki bloczek przemieszczaj do przodu przez 10 cm. O co chodzi z tymi centymetrami? Lego tak dopasowało tę wielkość tych kół, że robot jest w stanie określić, ile ma zrobić obrotów, żeby przejechać 10 cm. Bardzo fajna rzecz, ale uwaga, jeżeli zamontujecie innej wielkości koła, już to nie będzie działać, ale jak to naprawić w innych robotach, pokażę na innej lekcji. Natomiast z tymi kołami fajnie, bo robot sam potrafi ocenić, jak daleko przejechał. Bardzo fajna opcja. No okej, wiemy, że on pojedzie do przodu, <laughs> wiemy, że 10 cm. Ale czy my wiemy, jakie on uruchomi silniki? No właśnie, musimy mu podpowiedzieć. Tutaj mamy blok ustaw silniki ruchu AB.
On musi być zawsze jako pierwszy. Tutaj możemy sobie wybrać, które aktualnie silniki są podłączone do naszej kostki. Niestety w blokach różowych używamy tylko dwóch, to jest bardzo ważne. Tu możemy użyć tylko dwóch silników. Wybieramy port A oraz port B. I akurat silnik z prawej jest B. Jeżeli mielibyście inaczej, można sobie, widzicie, łatwo przemienić. Ok, mamy tutaj port A, port B. No i podłączamy to. No i dobrze wiecie, co się stanie, bo teraz musimy podłączyć kostkę. Ja dzisiaj podłączę na kabelku. Pamiętajcie, minus kabelka jest to, że jest krótki i jak będziemy testowali, no trzeba rozłączać go z komputera. Gdy podłączymy robota do komputera, to wszystko się ładnie zaświeciło, możemy sprawdzić naszą kostkę, działa. Ale uwaga, jeżeli nie zrobiliście pierwszej lekcji, o której mówiłem wcześniej, wyskoczy Wam aktualizacja, którą musicie niestety zrobić. Ale do góry link, także możecie to spokojnie zrobić ze mną. Natomiast my wracamy do naszego robota. Aby zrzucić program, klikamy tutaj tą opcję i możemy sobie wybrać, na jakiej cyfrze, na jakim numerku ma być nasz program. Ja sobie wybiorę jedynkę i klikam, jeżeli jest tutaj wybrane pobierz, wybieram opcję zrzucenia programu na moją kostkę, na mojego huba. Przestało się kręcić, czyli program się zainstalował. Odłączam mojego robota, kładę go sobie tutaj i muszę, klikając strzałeczkami, muszę sobie znaleźć, który to był program. Pamiętam jedynkę, kładę go i aby go uruchomić, trzeba nacisnąć kółeczko. Super, mamy sukces. Przejechał dokładnie 10 cm, ale musimy zrobić dzisiaj coś więcej. No to teraz nauczmy się skręcać. Będziemy skręcali, ale nauczymy się na razie skręcać jednym kołem. Jedzie prosto i tym kołem, jak będziemy kręcili, a tym będziemy stali w miejscu, to on będzie się w ten sposób obracał. Jeżeli tym się zatrzymiemy, a tym kołem będziemy kręcili, no to on będzie skręcał w tą stronę. Będzie to bardzo precyzyjne. A dlaczego potrzebujemy precyzyjny skręt? Bo za chwilę sobie postawicie waszą przeszkodę, którą sobie przyszykowaliście w domu i będziemy próbowali ją okrążyć dookoła. A jak to zrobić? <laughs> Na początku musimy jechać prosto na jakąś odległość. Potem musimy skręcić idealnie o 90 stopni, znowu prosto i już wiecie, co trzeba zrobić. Więc musimy najpierw określić odległość, no i oczywiście skręt. Jak to zrobić? I już pokazuję. Teraz sobie sprawdzę, jak daleko on jedzie prosto. W moim przypadku teraz to było 10 cm. Zdecydowanie za mało, więc ja sobie dam 30. A Wy u siebie ustalcie tyle, ile Wam będzie pasowało, bo każdy ma inną oczywiście przeszkodę.
Ok, więc ja tutaj zmieniam sobie na pewno na 30 i na razie to sobie zostawię. Chciałbym teraz wiedzieć, ile potrzebuję tutaj, żeby skręcić. Ponieważ powiedzieliśmy, że skręcamy jednym silnikiem, więc użyjemy niebieskiego bloku. I mamy tutaj coś takiego. Silnik A niech działa w tą stronę. Silnik może działać w prawo albo w lewo. Ja sobie na razie dam w lewo, zobaczymy, czy on dobrze skręci. I tutaj mamy przez jeden obrót. No, nie damy obrotów, tylko damy sobie stopnie. I teraz tak naprawdę nie wiemy, ile robot musi wykonać stopni, żeby skręcił. O co chodzi z tymi stopniami? Chodzi o to, że silnik wykonuje 90 stopni, to robot się o ileś obróci. Nie wiemy o ile. Jeżeli silnik ma wykonać 180 stopni, no to robot też się o ileś obróci, ale nie wiemy, czy mało, czy dużo. Trzeba po prostu sprawdzić. Podłączę robota. Pamiętajcie, że ile tu wpiszemy stopni, to to jest obrót silnika. Ja sobie na razie dam 200, nie wiem, czy to będzie dobrze, czy źle. To jest obrót silnika, nie robota. No i muszę zatrzymać program. Zrzucam go sobie. I teraz sobie sprawdzę, o ile mi się obrócił mój robot przy obrocie 200 stopni silnika. Więc składę go sobie tutaj bliziutko. No i sprawdzam. Ok, zdecydowanie skręcił za mało, więc muszę zrobić tak, żeby skręcił więcej, więc muszę mu dodać więcej stopni na obrocie. No niestety widzicie, jak podłączamy to na kabelku, to bardzo jest to uciążliwe, na Bluetoothie będzie na następnej lekcji lepiej. Dobrze, mi się wydaje, że 260 stopni będzie ok, więc też to sobie sprawdzę. Zmieniłem na 260 stopni, rzucam program. No i teraz sobie sprawdzam, jak to wygląda. O, równo. Idealnie, popatrzcie, idealnie mi skręcił, czyli te 260 stopni na silniku powoduje, że mój robot obraca się idealnie o 90 stopni, czyli pojedzie prosto, skręci, prosto, skręci. No to teraz zostało nam nic innego, jak połączyć te wszystkie tutaj bloki. Ponieważ najpierw ma jechać prosto, te bloki wkładamy tu, czyli uruchamiamy silniki, deklarujemy je tak naprawdę. Każemy im jechać do przodu 30 cm, podpinamy ten bloczek i powinno wszystko ładnie zadziałać. Rzucamy program, ustawiam go tutaj.
No i jedzie. Przejechał rewelacyjnie. Uwaga! Jedziemy prosto, skręciliśmy, prosto, skręciliśmy i tak dalej. To jest zadanie dla Was. Teraz to Wy je robicie. Ja oczywiście napiszę program. Spróbujcie teraz zapauzować, zrobić to sami, a ja za chwilkę oczywiście pokażę Wam rozwiązanie. A oto rozwiązanie naszego zadania. Ok, mamy go na mecie. Tak to wyglądało, a zobaczcie, jak to wygląda w programie. Jeżeli tak zrobiliście, to zrobiliście to bardzo dobrze. Program, jak widzicie, składa się z powtarzalnych części. Jazda prosto, skręt, ta sama jazda w moim przypadku, bo to był kwadrat. Jeżeli mieliście prostokąt, no to wtedy używaliście innych, na przykład tutaj odległości. Czyli tak to wyglądało. No okej, ale on tak sobie jeździł, no to troszkę stuningujmy teraz naszą maszynkę i chciałbym, żeby on prosto jechał szybko, a skręcał powoli. Co trzeba zrobić? Ja sobie oddzielę na razie tutaj ten moduł dolny i popatrzcie. Te różowe bloki odpowiadają za jazdę prosto, bo mają dwa silniki, a niebieski jeden silnik, bo używa tylko jednego silnika. Więc tak, powiedzieliśmy sobie, że prosto ma jechać szybko. Więc w różowych zakładkach mamy coś takiego jak ustaw prędkość ruchu. No to wkładam to do przodu. Ja nie chcę 50, tylko dajemy stówkę. Czyli tu pojedzie bardzo szybko. Natomiast ta prędkość nie dotyczy bloków niebieskich. Ona tylko dotyczy bloki różowe. I to czasami jest niestety mylne. To tutaj troszeczkę zepsuli, ale damy sobie radę. Natomiast w blokach niebieskich, zobaczcie, też mamy ustaw prędkość na procent. I tak naprawdę to nie powinno być nazwane prędkość, tylko siła. Bo tutaj prędkości w ogóle nam nie pokazuje. To nie jest prędkość w kilometrach, metrach na sekundę, ale procent siły silnika. Czyli ja teraz chcę, żeby on jechał troszeczkę słabiej, no to też wolniej, więc 20%. I teraz te bloczki spowodowały, że do przodu będzie jechał szybko, a tutaj będzie jechał wolniej. To mogę sobie wyrzucić, bo to jest dokładnie, widzicie, to samo, ale nie chce mi się wkładać za każdym razem tych samych bloków, więc to wyrzucam. A tu klikam prawym przyciskiem myszki i daję duplikuj. W ten sposób mam już dwa skopiowane, znowu duplikuj, mam wszystko skopiowane. Podłączam to sobie tutaj. Ja dla waszego lepszego widoku pomniejszę, żebyście widzieli wszystko. I popatrzcie, taki programik spowoduje, że będzie okrążał ten nasz kwadrat w moim przypadku, wy macie inną przeszkodę, ale będzie to robił z różnymi prędkościami. Zobaczcie, jak to będzie wyglądało.
Kładę robota, uruchamiam. Tu pojechał szybko, powolutku, szybko. Czyli jak widzicie, wszystko świetnie działa. Pamiętajcie, żeby się nie pomylić w portach, bo tam jednak łatwo o jakąś usterkę. No dobra, ale zauważyliście, że skręcaliśmy tylko w jedną stronę. No to teraz zrobimy sobie troszeczkę inną rzecz, bo zrobimy rzecz trudną. Kładziemy robota, kładziemy dwie już wcześniej przygotowane przeszkody i teraz chcielibyśmy, żeby on zrobił slalom. Tu sobie kładziemy robota i on ma pojechać do przodu, tutaj do przodu, czyli robi tak zwaną ósemkę. O, trudne zadanie, zobaczycie za chwilę. Niby wygląda prosto, a wcale takie nie jest. Ja Wam pokażę, jak zrobić początek, ale resztę robicie Wy. No dobra, co musimy zrobić? Musimy jechać prosto, skręcić i zobaczcie, tu jest port A, więc dokładnie tak jak było w tamtym kwadracie. Skręcamy prosto, a teraz port A, silnik A zostaje w miejscu, a jedziemy portem B. Skręcamy prosto i znowu portem B. A tak to wygląda w programie. Czyli tak, już mamy gotowca, bo on tutaj jechał prosto, było ok. Potem skręcił, też było ok. Jak skręcił, niech jedzie prosto, zgadza się, ale tu już się psuje, bo tutaj nie ma skręcać portem A, tylko portem B. I w drugą stronę. Zobaczymy, czy to dobrze zadziała. Ustawiam sobie robota. Uruchamiam. Na pewno pojechał zdecydowanie za daleko, więc ja sobie tutaj zmienię troszkę przeszkodę. O, i spróbuję teraz. Czyli widzicie, teraz skręca w drugą stronę i jedzie do przodu. Jest ok, natomiast chcemy, żeby teraz pojechał do przodu, znowu skręcił i dookoła. Także to jest zadanie dla Was, a ja za chwilę pokażę, jak on to wszystko ładnie przejedzie. Czyli tak wygląda efekt końcowy tego programu. Jak widzicie, on tam objeżdża tą naszą oponę.
Robi to bardzo precyzyjnie. I już jest prawie na mecie. Ostatni obrót. Jest, udało się. Ale jak to wygląda w programie? No już takie łatwe nie jest. No dobra, jest bardzo łatwe, tylko trzeba dużo rzeczy powtórzyć. Popatrzcie, tak wygląda ten program i on się wydaje katastroficznie duży, ale wcale taki nie jest. Popatrzcie, tak naprawdę nasz program składa się z dwóch bloków. Jazda do przodu, skręt w prawo i jazda do przodu, skręt w lewo. I trzeba tylko w odpowiedni sposób układać te bloczki tak, żeby on wykonał tą naszą ósemkę. I to wszystko. Mam nadzieję, że z tym zadaniem daliście sobie radę. To było bardzo trudne zadanie i bardzo długie. Ale mam nadzieję, że daliście sobie radę i to pamiętajcie, że te odległości dla waszych przeszkód mogą być troszeczkę inne, także sobie powinniście dać tym radę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się do następnej lekcji. Cześć! No dobrze, na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że nauczyłeś się dzisiaj czegoś fajnego. Dlatego też pomóż mi się rozwijać, kliknij subskrypcję, abym ja mógł tworzyć specjalnie dla Ciebie kolejne odcinki. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!